Przypomina mi się stary kawał o mieszkańcach Niagary, którzy tak mówią: co tak szumi, co tak szumi? A, Niagara. I jesteśmy tu. W Nagarze, Niagarze. Peru. Północ, no, południowo-wschodnie Peru. Błoto na ścieżkach. Ale się przebijam. Nakręcę siebie może na chwilkę, żeby lepiej widzieć. Straszna paćka. Już chyba wdepłem w niezłą porcję błota. Okej. Zapraszam do oglądania. Uhu, a zaraz pomysł jest nie najgorszy. Wykąpać się w tym.